Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wyzwania Królewskiego. Jak widzicie, mamy Sylwestra i jak widzicie, jesteśmy już w całkowicie nowym otoczeniu z naszym nowym królem. Jest nowy pałacyk, ponieważ będę od dzisiaj do niego chyba mówiła pałacyk, bo jest na tyle mały, że chyba nie zasłużył na miano zamku. Są też nowe postacie, więc naprawdę sporo się zadziało, także zapraszam Was serdecznie do oglądania, choć lojalnie uprzedzam, że to będzie taki odcinek bardziej przegadany, ponieważ mam dużo do pokazania i dużo do opowiedzenia. Także może na razie się odsunę i pokażę Wam właściwie, jak on wygląda no po prostu w całości. Tak jak mówię, on wygląda może z zewnątrz tak bardziej jak zwykły dom. Wiem o tym, zdaję sobie z tego sprawę. Tutaj jeszcze ma tył. Tak to wygląda. Ale powiedzmy, że Momos, czyli ten nasz nowy król, stwierdził, że on nie chce mieć już takiego, wiecie, wielkiego zamczyska, tylko taki mały właśnie pałac, dworek powiedzmy, i w nim chce mieszkać z rodziną, z przyszłą żoną i z przyszłymi dziećmi. Na razie oczywiście mieszka z nim jego matka Helena. Boże, i już pomyłka na sam początek, bo nie Helena, tylko oczywiście Barbara. Helena to była poprzednia królowa. Barbara, która dostała taki oto pokoiczek, ale może jednak zacznijmy zwiedzać od dołu. Także przejdziemy sobie na dół i najpierw może obejrzymy wnętrze, a później Wam pokażę nowe postacie. Jest już jedną, widzicie postać na pewno, ale o tym za chwilę. Najpierw zobaczmy sobie, jak wygląda ten zamek, pałac, dworek. Także taki mały room tour. Mamy oczywiście, no oczywiście dodam, że wszystko jest, no nie wszystko, ale głównie dominuje tutaj kolor niebieski, granatowy i złoty. Bo myślę, że to ładnie wygląda i dużo rzeczy właśnie z tego nowego dodatku Zostań Gwiazdą w takich jest kolorach. Mega mi się podoba, mega mi tu pasuje. Także już tutaj już za dużo mówię i już mi brakuje tchu. W każdym razie już Wam pokazuję, opowiadam. Tutaj mamy salon, mamy oczywiście jakieś kanapy, stoliczek. To jest jakaś taka, wiecie, maszyna do grania, coś takiego. Ogólnie staram się, żeby ten pałac był też delikatnie nowocześniejszy niż poprzednie. Tutaj oczywiście idziemy sobie dalej, dalej, dalej. Mamy tutaj szachy i mamy królewską sypialnię. Na razie Momos mieszka w niej sam. No jest oczywiście łóżko, szafeczki, tron, jakieś książki i tutaj mamy biurko z maszyną do pisania. Jest tutaj malutka kołyska w oczekiwaniu na jakiegoś bobaska. No i jest tam taki domek dla kota. Tak, no wiadomo, już widzieliście kota, więc nie ma co ukrywać, że mamy tutaj kota. Może tutaj kogoś przyślemy, może tak, może ty się, Barbara, obudzisz i ty to sprzątniesz. Tutaj mamy jedną taką małą łazieneczkę, gdzie jest tylko kibelek, zlew i lusterko. Następnie tutaj, tylko tu jest wejście do tej drugiej łazienki, jest już taka troszeczkę, poczekaj, jeszcze nie spoileruj, <laughs> jest troszeczkę większa łazienka z wanną, z kibelkiem, ze zlewem, no wiadomo.
Tutaj mamy jadalnię. No wiadomo, są krzesła, duży stół, kominek, są też te piłkarzyki, trochę tutaj w takim niefortunnym miejscu, ale na razie muszą być tutaj. W ogóle mam taką prośbę, że jeżeli macie jakieś pomysły, co by tutaj można było poprawić w tym pałacyku, to koniecznie dawajcie mi znać. Nie płacz, nie płacz. Tak, Barbara, Boże, też jest smutna, bo oczywiście niedawno została wdową. I tutaj mamy kuchnię. Także tak to wygląda. Nasz parter z tyłu, tak jak mogliście już zobaczyć, jest tutaj taki mały taras, lama, grill, jakieś ławeczka, gdzie można usiąść do boksowania, worek, basen i tutaj mamy takie małe pole. Wiadomo, nie będzie cały rok tych roślin, ale mamy już dość tych roślin, więc jak będą tam przez jedną porę roku, to myślę, że wystarczająco. No i wchodzimy na górę, po schodach na górę i u góry trochę też się dzieje. Od czego by tu zacząć? No tutaj się wchodzi na górę. Jest kolejna łazienka, także łazienek nigdy za wiele. Jest jedna z sypialni, która należy do jednej z nowych bohaterek. O tym zaraz, o niej zaraz. No ale w każdym razie tu jakieś tam, wiecie, może nasze córki będą mieszkały. Myślę, że tak, nastoletnie córki. A tutaj mamy sypialnię, w której na razie mieszka Barbara do momentu swojej śmierci, a później może nasi synowie, coś w tym rodzaju, taka bardziej ciemna, elegancka. No i tak, jak się obrócimy w drugą stronę, to są tutaj dwa pokoje dziecięce, jeden dla toddlersów, ale są tutaj już jakieś zabawki i tak dalej, a drugi dla takich dzieci, powiedzmy sobie, podstawówkowych. Jak widzicie, tak dałam po dwa łóżka, bo mam nadzieję, że żadne trojaczki nam się nie trafią, max bliźniaki. No i na chwilę do Momosa, który śpi w swojej sypialni, ale może ty się obudzisz. Może coś porobisz. Co tutaj możesz porobić? Pograsz w szachy, graj z, słuchajcie, Daenerys. Zaraz do niej dojdziemy, dobrze? Zaraz do niej dojdziemy, zaraz o niej powiem co, jak i dlaczego. Tylko coś sobie tutaj porób, żeby tak nie spać podczas <laughs> prezentacji. I coś zaczęłam mówić. A, że nasza rodzina królewska, czyli Momo ze swoją przyszłą żoną, mają mieć minimum 4 dzieci, więc nie będę szalała, ponieważ mam już dosyć tego, wiecie, produkowania dzieci na ilość, więc myślę, że po prostu przy tej czwórce staniemy i nie będziemy się bardzo spieszyć. Zaraz Wam też przeczytam więcej zasad. Czyli chyba już taki room tour, house tour powiedzmy sobie zrobiliśmy, także mogę opowiedzieć o kolejnych nowościach. Pierwszą nowością jest, no jak już mogliście zobaczyć, Daenerys. Już dawno temu pomyślałam sobie, że Daenerys by mi tutaj... To może na chwilę przestaniesz grać, co? Może tutaj podejdziesz, żebym mogła Ci lepiej pokazać. No, wygląda ona tak. Mam nadzieję, że chociaż troszkę przypomina Daenerys oczywiście. O, może tak. Z gry o Tron. Może zrobisz zmień strój, bo tutaj ma kilka takich sukienek, w których wygląda tak bardziej na siebie.
Ja nie oglądałam całej Gry o Tron, oglądałam dosłownie kilka odcinków, ale no tak mi kiedyś przyszło na myśl, że może do niebieskiej generacji Daenerys. No i mamy Daenerys, także tak wygląda. O, Barbara, czy ty dołączysz do gry? Dołącz, dołącz. A my na chwilkę na Daenerys. No i słuchajcie, historia Daenerys jest taka, że jak wiecie, Momos jest rycerzem, był na wojnie i z tej wojny przywiózł sobie taką jakąś tam księżniczkę, powiedzmy, i słuchajcie, oni się mega, mega nie lubią.
Yes! Ivazi! Mama, Bloom, Apollo Chaba, Narb, Queba, Luna, Sabine, Saquinario, Svark, Nifla.
Zobaczcie. Cały czerwony pasek, to jest nastolatka, ona tutaj się czuje jak za karę i jej najlepszym przyjacielem w tym domu jest, słuchajcie, Hubert.
Uh-huh. Larva Mool. Flurba, Kane, Gobi Glurb. Soy. Yes!
Hubert, nazwiska nie wypowiem, i Hubert jest naszym nowym służącym, tylko gdzie on jest?
Ivazi! Romis Ufa. Bo.
Hubert jest, słuchajcie, w swojej sypialni, która, zapomniałam, tutaj też jest <laughs> ważna sprawa, w piwnicach naszego zamku jest sypialnia dla służącego oraz skarbiec. Wiem, że ten skarbiec jest trochę zbyt nowoczesny, ale no nie dało się <laughs> inaczej. Także może tutaj nasz Momos przyjdzie i umieści trochę pieniędzy w skrytce. Ile sobie tam umieścimy? Myślę, że 500 tysięcy możemy umieścić w tej skrytce. Także odkliknę Ci to i poczekamy, aż on przyjdzie. O, jak widzicie, już schodzi, już się zbliża. Wiem, że to jest taki bardziej nowoczesny mechanizm, ale za to tutaj stoją takie dwa, nie wiem jak ich nazwać. Co tutaj możesz porobić? Może baw się pieniędzmi, zobaczymy, co tu się będzie działo. Takie, wiecie, liczenie i tak dalej. <laughs> Okej.
Ibara, Fool.
I dobra, nie będziemy tutaj, wiecie, szaleć, bo to nie taka seria.
Ubar Takuni. Lord Rinka.
Także może tutaj zamknij i zabezpiecz.
Ho ho!
O matko, jak się naciera tą fortuną.
Woohoo!
No tak, po prostu dostał całą rodzinną fortunę, ponad milion simlonów, więc naprawdę, naprawdę jest tego mnóstwo.
Ha ha! Yes!
Ale już proszę wyjdź i zamknij i zabezpiecz. Okej, i wróć na górę. Okej, jest już na górze i przypomniało mi się, że przecież mamy ten Sylwester, więc musimy spełnić te tradycje i na przykład możemy sobie zrobić jakieś postanowienie. Gdzie to będzie? Tutaj zrób postanowienie, zdobądź drugą połówkę. Tak, myślę, że to będzie dobre postanowienie i takie też postanowienie zrobi sobie nasza Daenerys, czyli więcej, zrób postanowienie, druga połówka. Natomiast nasza Barbara, która już tutaj zdążyła w międzyczasie wleźć na górę, cóż my jej tutaj damy? Może ukończ etap aspiracji. Ok, myślę, że to może być. Idziesz na dół, ok. I jak widzicie, tutaj już zadowoleni z tego Sylwestra, <laughs> także cieszę się bardzo. To jest taki nowy początek, nowy rok, nowa generacja, nowe zasady i tak dalej, więc myślę, że taki symboliczny moment. I tutaj Daenerys, to tak jak mówiłam, właśnie ona przyjechała powiedzmy jako taka jakiś tam łup z tej wojny i generalnie nie lubi Momosa, trochę tam lubi Barbarę, najbardziej lubi Huberta. Huberta, bo jeszcze o Hubercie miałam się wypowiedzieć.
Okej, także Hubert to jest nasz nowy służący. Wreszcie mamy nowego służącego. Jest on całkiem przystojny, wydaje mi się. I dlaczego Hubert? Słuchajcie, dlatego, że głosowałam, znaczy i kibicowałam bardzo <laughs> mocno w Top Model Hubertowi, który, jak wiecie, niestety zajął drugie miejsce, jeżeli oglądaliście Top Model. Także na jego cześć po prostu służący dostał imię Hubert. Czyż to nie <laughs> wspaniały pomysł? No pewnie głupi, no ale nic. No i jeszcze raz wracając do tej Daenerys, to oczywiście ona jest tutaj wzięta z zamiarem, żeby była tą żoną naszego Momosa, tylko no muszą się oczywiście polubić, co na razie będzie trudne, więc Momos poszedł spać, ogólnie jest północ, więc co, może odezwę się do Was następnego simowego dnia. I tak, mamy ranek, nasz Momos rozmawia, znaczy w sumie taki wczesny ranek generalnie.
Drupa, Falaru Derek, Maybe Caponario,
Nie, no w sumie prawie 7:00, <laughs> także dla mnie to już jest taki dosyć mocny dzień.
Unga,
W każdym razie porozmawiamy, opiszemy nowy pomysł i tak dalej.
Darka,
Niech oni się trochę poznają, niech ta wzajemna niechęć przerodzi się we wzajemną sympatię. A ja już idę dalej, ponieważ mamy jeszcze jednego nowego bohatera.
Levite Bane, Godoy Bafala Yadim,
I nowy bohater siedzi sobie tutaj, także obudzimy główną panią tego oto bohatera. Wyszczotkuj, poznaj i przytul. Zawstydziła się, bo chyba się zlała, jak do tego doszło, nie wiem. <laughs> W każdym razie chodź, Barbara. Dla ciebie jest ten Lucek, dlatego że jak wiecie, ona właśnie straciła męża i była taka smutna i tak dalej. O nie, ktoś rozwalił domek. To Momos musi się tym zająć. Tak. On jest smutny. Słuchajcie, ja nie mam tego moda na sterowanie zwierzakami, więc będzie ciężko. A, no i może zdradzę wam, dlaczego Lucek. <laughs> Dlatego, że moja koleżanka ma kotkę, która ma na imię Lucyna. A że to jest kot, no to jest Lucek. <laughs> No, w każdym razie jeszcze może przytulisz i klapnij sobie na kanapie. Myślę, że jest całkiem słodziutki. I od razu będziecie pewnie pytać, dlaczego nie pies? Ponieważ już raz w naszym wyzwaniu był kot. I zdecydowałam się na kota z tego względu, że psy są bardzo wymagające w Simsach i ja nie mam do tego cierpliwości. Wiem, że wiele osób lubi ten dodatek psy i koty. Ja przyznaję się szczerze i lojalnie niezbyt. I nigdy sobie nie dawałam rady z tymi zwierzakami, a w wyzwaniu królewskim jest zawsze dużo do roboty, a że koty są bardziej samodzielne, to jeżeli ma być jakiś zwierzak, to postawiłam na kota.
Hilava,
Aha, ten kot jest nie dość, że taki, wiecie, samodzielny, to jeszcze ma takie cechy, że jest w miarę ogarnie się sam. <laughs> No, także poszłam troszeczkę na łatwiznę w tym względzie. No i tak, myślę, że już większość rzeczy Wam opowiedziałam.
Pliza, Bouchard,
Może zobaczymy, ile Barbara ma dni do kolejnego, znaczy w sumie nie do kolejnego, tylko już Wam powiem. Zostało jej 7 dni. Ale co? Ona przeżyła aż 228 dni? Coś mi się to takie niesamowite i niewiarygodne wydaje.
Ja tutaj może kliknę właśnie temu naszemu Momosowi i Daenerys, żeby oni sobie razem pograli. Ta już myśli o Hubercie. Nie myśl o Hubercie. <laughs> Kliknę, żeby razem pograli, to wiecie, i będzie zabawa, i będzie taka mądrość, i przy okazji pogadają. Także myślę, że okej. I co jeszcze takiego muszę Wam powiedzieć istotnego, to kilka zasad oczywiście muszę Wam przytoczyć, także tutaj chwilkę sobie popatrzymy na naszą przyszłą, mam nadzieję, parę, a ja Wam przeczytam, co trzeba osiągnąć w niebieskiej generacji. 550 tysięcy simolonów na koncie to już mamy, ale ja wprowadzam sobie taką dodatkową zasadę, że każdemu naszemu dziecku na nowy start rodzina ma dać 250 tysięcy, tak żeby się urządzili na swoim.
New.
I mówię Wam dalej. Każdy syn naszej tej pary, a i przypominam, że Momos wywodzi się z zielonej generacji, więc on postępuje z zasadami zielonej generacji, jeżeli chodzi o swój ślub. To dopiero jego dzieci muszą się kierować tymi zasadami, które teraz Wam przeczytam. Każdy syn ma kochankę, a z nią minimum 5 nieślubnych dzieci, których się wyrzeka. Żony naszych synów mają kochanka, a z nim po jednym nieślubnym dziecku, którego się wyrzekną. Mamy zabudować całą dzielnicę w Newcrest. Tam wiecie, że mamy już trochę budynków postawionych i takich różnych pierdółek, więc to tak z przymknięciem oka. Rządząca rodzina ma przynajmniej 4 dzieci i jeden syn ma być przestępcą. Także takie są zasady. Tamta tańczy niestrudzenie. Hubert zamiast sprzątać, chyba że nie masz nic do sprzątania, to czyta, ale powiem wam, że on jest taki trochę śmieszny. No wiem, że nie przypomina Huberta z Top Model, bo nie o to chodziło, tylko po prostu imię jest inspiracja była tylko co do imienia, od razu mówię. Tutaj kliknę Barbarze, żeby może, nie wiem, napełniła i zawołała, bo ten Lucek jest smutny i dlaczego on jest smutny? Tak naprawdę nie wiem, jak to stwierdzić. Kiedy nie mam tego moda, to jestem po prostu jak dziecko we mgle. I co ja sobie wymyśliłam w związku z naszą generacją, w ogóle jak tam wam idzie, ty sobie sikasz, a Daenerys co robi? Gra. To może też dołączysz do gry, jak się wysikasz. Oj, jesteś też troszkę brudny, to się potem może wykąpiesz. Że nie będziemy cały czas grać naszą główną rodziną, oczywiście głównie tak, ale kiedy nam się urodzi jakiś syn, no to będziemy grać tym synem w jego domu i on będzie, wiecie, przejmie wtedy, że tak powiem, dowodzenie. No i w sumie nie wiem, to chyba wam powiedziałam wszystko, co najważniejsze. Więcej oczywiście możecie doczytać w zasadach, link jest zawsze w opisie. Może tutaj kliknę Barbarze, żebyś ty się jednak przebrała. Zmień strój na codzienny strój. I ty masz to swoje postanowienie. Zobaczcie, to jest właśnie bardzo śmieszne, że te postanowienia są tutaj, z tego co pamiętam. O właśnie, pozostało nam 7 dni ukończyć etap aspiracji, czyli tutaj posprzedajemy ci jakieś plony. I mam nadzieję, o proszę, etap osiągnięty i postanowienie wypełnione. Tu możecie zobaczyć, jak ten Momos się kąpie w tej wannie i ta wanna jest Co się stało? Tak mi kamerka odjechała, przestraszyłam się, czy to jakiś zgon. Ale na szczęście nie. Że ta wanna jest naprawdę śliczna i w ogóle te rzeczy z tego nowego dodatku są śliczne i tutaj się pięknie wkomponowują. Nie, nie możesz się bać o tego kominka, bo ja chcę, żeby ten kominek tu był. <laughs> Przestań, proszę, Barbara cię tu troszkę pocieszy. Pogłaszczę. Okej, kliknęłam, co się stało i on niby chce kuwetę. I co, nie możesz do tej kuwety? Przyjazne. Opieka. Nie wiem, czy on nie może do niej podejść. No, przestawmy ją na chwilę może. Zobaczymy, czy teraz będzie ci lepiej, ale przecież powinieneś mieć dobre dojście. To jest tak, wiecie, na próbę. No proszę korzystać. Nie wiem, powiem wam, że kiedy nie mogę sterować tym zwierzakiem, to już mnie łapie lekka frustracja. Dobra, ją schowam tutaj, tu gdzie była. No jak możecie zobaczyć, nasz Momos, rycerz, sportowiec, trenuje i on ogólnie ma pracę. Pracę nosi woda, <laughs> ale wiecie, to jest ta kariera sportowca. No i oczywiście ma zadanie do pracy trenować, więc trenuje. A wydawało mi się, że postawiłam tego rycerzyka, a tu jednak jest worek. Niech będzie i worek. Chociaż kolorystycznie pasuje. Może Daenerys tutaj przyjdzie. O nie, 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 nie. Niech stoi to, gdzie stało. Może grillowane owoce. Oj, przerwałam ci, a ty chciałaś coś do tego Momosa. Zaraz sobie pogadacie. Okej, ugrillowała. Powiedzmy, że chce, wiecie, tak się tutaj przypodobać nowej rodzince, więc woła ich na posiłek. Tylko nie wiem, czy tu będzie na was lało, czy nie. W każdym razie weszła do środka, czyli może jednak wygodniej będzie w środku. Podoba mi się ten kącik, powiem wam, że mi się nawet podoba. Jest tak ładnie, niebiesko-złoto, elegancko. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tym pałacu, czy wam się podoba, czy uważacie, że tamten był ładniejszy, chociaż no <laughs> niestety już za późno. Mi się on w miarę podobają, ja bardziej lubię takie małe budynki. Może tutaj, Momos, usiądziesz sobie tu? Usiądź. Oj, Barbarze chce się siku, to może skorzystaj, a dojesz sobie później, co? No, ja ci przełożę to jedzonko tu, żebyś sobie później przyszła i zjadła wspólnie, zjedz to. No i Momos oczywiście, ona mu się podoba i tak dalej, więc opowie jakąś niewiarygodną historię i może zdradzi jej postanowienie. Wiecie, takie delikatna sugestia. Co ta już taka zniesmaczona? <gasps> Bo kot nam żre jedzenie, nie wierzę. <laughs> Barbara, musisz tu trochę skrzyczeć. Wygłoś kazanie o podjadaniu simowego jedzenia. I tak widzę, że Momos chce do kibelka, więc poleć sobie do kibelka. A ja wam przeczytam. Momos postanowił znaleźć swoją drugą połówkę. Najwyższy czas ruszyć w miasto i zabrać się do poznawania singli. A po co w miasto, jak tutaj odpowiednia singielka siedzi tuż obok? Słuchajcie, po co, po co? Pręż muskuły przed nią. Myślę, że tak.
Tak, on, słuchajcie, poleciał siku, a ona dobra dziewczyna, patrzcie, chodzi, sprząta, także... A, bo może wam przeczytam, jakie ona ma cechy, także pochwal i rozmawiaj o czymś tam. <laughs> Nie wiem, co to było, jakieś nawodnienie czy co. Pokaż mi się, kochana. Ona może nie jest taką, wiecie, typową pięknością laleczkowatą, ale myślę, że na telefonie w tych czasach oszalałaś. <laughs> Ale myślę, że wygląda całkiem fajnie, tak oryginalnie, ładnie, mi się podoba. Dajcie też koniecznie znać, czy wam się podoba.
Forney Fatoza Fab.
Flazzle Pelka.
A ja wam przeczytam jej cechy. Nie wiem, czy się zgadzają z serialem, nieważne.
Yok. Ah, Bayumi.
Chodziło mi, żeby mi się podobało i jest, słuchajcie, dobra, schludna i kontaktowa.
Hana Diola.
Oh.
Dekanoy Yum.
Chociaż generalnie to ona powinna mieć aspiracje tą o bogactwie, więc musimy jej tu zmienić. Fortuna, bajecznie, bogata.
Mama.
I patrzcie, ten Lucek cały czas siedzi taki naburmuszony, więc koniecznie dajcie mi znać, co zrobić, żeby on się wysikał. Bo ja nie mam pojęcia, co zrobić, żeby on poszedł do tej opieka, zmień, nie wiem, żeby poszedł do tej kuwety, nie mam pojęcia. No i zobaczcie, Momos zaprosił tutaj ją do sypialni na rozmowy.
Shade Simona Sarah.
Gdzie ty idziesz?
Oh, Wanafesh, Lika, Uba
Porozmawiaj, pręż te muskuły. Chciałam, żebyś poprężył, żebyś ci pokazał, jaki jesteś, wiesz, gość.
Oh, Deroy.
<laughs> I co? Rozmawiaj o deszczu, bo chyba leje. Miałam iść się pohuśtać na huśtawce i się pohuśtać, ale no nie będziemy kazać im moknąć. No i jak widzicie, już sympatia troszeczkę jest.
Nar Vadish.
Oh, Jonga.
Także co, ja chciałam, żeby ten odcinek był taki krótki, informacyjny, także może już skończę. Wiem, że za dużo się nie działo, ale tak jak mówiłam, chciałam, żeby to był taki odcinek wprowadzający, także koniecznie dajcie znać wszystko, co myślicie na temat domu, postaci i tak dalej, co wam się podoba, co byście zmienili, a co byście nie zmieniali.
Bashushi, Nave, Screba, Lebo, Chobaba Exenoy,
Sheeb.
Co to znowu za kłótnia?
Say.
Może jej coś powiesz miłego chociaż na koniec.
Tube.
Bokana, Kufa Yump, Yishla Snosha.
Nie. Co to ma być? Co to ma być? A może pojedziesz z odważną gadką?
Open base wibs.
Chociaż to jest takie ryzykowne. Ale wiecie, że ja...
<laughs> Oh.
Wow.
Dureshi.
Nie wkurzyła się.
Farasa. Yelzif Boiki.
Niesamowite. Przeprośmy ją.
Thurga Blue.
Było ośmiel się, ale zgubiłam.
Schmazzle. Maybe.
Romantyczny.
Yar?
Ośmiel się.
Huh.
Hubert, przeszkadzasz mi. Wow. No tak szybko to jeszcze mi z żadną chyba nie poszło. To jeszcze się wtul, to jeszcze nie kończy.
Ooh.
Dobra, widzę, że koniec flirtów na dzisiaj jednak. Także ja jednak już kończę, ale zaskoczyli mnie pozytywnie. Mam nadzieję, że Was też i widzimy się w kolejnym filmie. Oczywiście przypominam, że wyzwanie królewskie od teraz co sobotę na kanale. I gdybyście pytali, to odpowiadam od razu, że w kolejną sobotę kolejny odcinek, a Wy śmiało piszcie wszelkie Wasze przemyślenia. Pozdrawiam Was cieplutko, mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Do zobaczenia i pa pa.